Dzień dobry, cześć i czołem wszyscy kryptomaniacy. Dzisiaj jest czwartek, dziesiątego marca. Ja jestem Grzegorz. Chciałbym Wam co nieco opowiedzieć, co się dzieje na rynku kryptowalut, a dokładnie mówiąc Bitcoina i Ethereum, i gdzie my jesteśmy, co się może wydarzyć w najbliższych dniach. Pamiętajcie jednak, że wszystko, co ja opowiadam, to są generalnie dyrdymały, ja nie znam się, nie mam żadnego wykształcenia finansowego, nie traktujcie tego jako żadną rekomendację inwestycyjną, wręcz przeciwnie, róbcie odwrotnie, to może coś z tego będzie, a na pewno dobrze będą Wam radzić wszyscy doradcy inwestycyjni, którzy mają glejty K N F-u, różne kursy, papiery i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. A ja, co ja tam w życiu widziałem, co ja tam w życiu słyszałem. Pamiętajcie o tym, nie możecie o tym zapominać. A w ogóle to na rynku krypto to można tylko stracić, jeszcze nie było takiego, który by na tym zarobił. Więc, okej, <laughs> okay. Idźmy dalej. Słuchajcie, o czym bym chciał dzisiaj opowiedzieć? Przede wszystkim chciałbym Wam odpowiedzieć na jedno proste pytanie. Czy my jesteśmy już w tym bear markecie, czy wciąż w bull markecie? Mamy szansę na jeszcze jakieś nowe A T H w tym roku? Cholera wie kiedy? Czy tam już jest tylko klif do dołu, w ogóle nisko skaczemy, skaczemy i kto przeżyje, ten przeżyje, ok? Dobra, na tym chciałbym się skupić. Ale żeby móc odpowiedzieć na to pytanie, chciałbym Wam przytoczyć pewien wykresik całego Bitcoin, Bitcoin, historię jego ceny od samego początku do dzisiaj, tak? Wszystko na jednym ekranie i popatrzeć na to tak z globalnego punktu widzenia, what the fuck, nie? Słuchajcie, pamiętacie, jak Bitcoin wchodził i pierwsze tak naprawdę rynek się zaznajmiał z Bitcoinem, no to jego adopcja była równa totalnemu zeru, nie? Dzisiaj adopcja krypto i takiego Bitcoina to jest nadal tylko kilka procent. Na początku to było totalne zero. Tam się działo po prostu totalny chaos. Dosłownie garstka ludzi miała gigantyczny wpływ na to, co się dzieje z ceną Bitcoina. Niemniej jednak Bitcoin przechodził przez pewne fazy. Ok? I tak miał fazy, miał wzloty i upadki, wzloty i upadki, wzloty i upadki, tak? No i teraz też jakieś wzloty. Powoli ten cały rynek zaczyna się regulować, wchodzą instytucje, Tak, w związku z tym, co się dzieje zawsze z takimi aktywami, kiedy one są regulowane? Ich cena staje się coraz bardziej stabilna. Już nie ma takiego od sasa do lasa majtania na prawo i lewo, tylko powoli się to uspokaja. Okay? To tak jak z wrzuceniem, słuchajcie, macie, macie, nie wiem, gołe jezioro, nic się tam nie dzieje, totalnie spokojne, wrzucacie na jego środek jakiś gigagłaz. Na początku fale są takie, takie, ok? Potem to się uspokaja, wycisza. Tak samo jest z rynkiem i tak samo jest z um, aktywami, które dopiero na ten rynek wpadają jak ten kamień, ok? Słuchajcie, co ja bym chciał wam pokazać, tak? Mieliśmy po drodze trzy halvingi. Tak, jeden był w dwa tysiące dwunastym w grudniu, drugi był znowu w dwa tysiące szesnastym w lipcu, no i trzeci mieliśmy w dwa tysiące dwudziestym w maju. Ok? Um, cykle tego bitcoina dzielimy tak naprawdę pomiędzy tymi halvingami. Ok? Pierwszy cykl, no to był do pierwszego e, halvingu, potem od pierwszego do drugiego, od drugiego do trzeciego, no i teraz mamy teoretycznie tam czwarty cykl. Ok? I teraz między dwa tysiące jedenastym a dwa tysiące trzynastym mieliśmy dwa, mieliśmy bessę, hossę i bessę. Ok? Pierwszą, znaczy tak naprawdę pierwsza hossa była przed tym topem w dwa tysiące jedenastym, potem wpadliśmy w bessę, no i potem była znowu hossa i wylądowaliśmy, mieliśmy double top tak naprawdę w dwa tysiące trzynastym. Ok. Najważniejsze, co my chcemy powiedzieć tak naprawdę o tej pierwszej hossie bessie, jest to, że między dołkiem a szczytem, dołkiem, który mieliśmy w dwa tysiące jedenastym w grudniu, a szczytem, który mieliśmy w dwa tysiące trzynastym w grudniu, dwa lata później, cena wywindowała między bottom i topem sześćset razy. Ok? Znowu w kolejnym cyklu cena między dołkiem, który mieliśmy w dwa tysiące piętnastym w styczniu, a szczytem, który mieliśmy w grudniu dwa tysiące siedemnastego, czyli dwa lata później, wywindowała sto dwadzieścia dwa razy.
Ok? Czyli piętno, pięciokrotnie mniej. Czyli tak naprawdę między jednym cyklem a drugim cyklem różnica możliwości zarobku spadła pięciokrotnie. Nadal można było zarobić sto dwadzieścia dwa razy w drugim cyklu, sześćset w pierwszym, sześćset razy. Czyli wkładając dolara tu, można było wyciągnąć sześćset dolarów tu, nie? Tutaj wkładając dolara, można było wyciągnąć tutaj sto dwadzieścia dwa dolary. No ale w kolejnym znowu cyklu, w dołku, który mieliśmy w grudniu dwa tysiące osiemnastego roku, a grudzień dwa tysiące dwudziestego, no tak, listopad, przepraszam, dwa tysiące dwudziestego pierwszego, czyli raptem kwartał temu, ta różnica między dołkiem a górą była, dokładnie mówiąc, dwadzieścia jeden razy, czyli pięć razy mniej niż w poprzednim cyklu. Ok. Nadal nie wiemy, czy to był top w tym cyklu, czy to była najwyższa możliwa cena, którą wykręcił Bitcoin, czy nie. Niemniej jednak pod tym względem pattern się powtarza. Między pierwszy, między drugim a pierwszym cyklem można było pięć razy mniej zarobić i póki co w tym cyklu można było pięć razy mniej zarobić niż w poprzednim cyklu. Więc jeżeli byśmy teraz zakończyli, powiedzieli, że już jesteśmy w bessie, wykręcili za jakiś czas nowy bottom, nowy dołek i potem szli w kolejną, w kolejne topy, to oznaczałoby to, że zarobiliśmy, mogliśmy mieć, mogliśmy zarobić, mogliśmy, w zależności oczywiście kto kiedy wszedł i kiedy wyszedł, nie? pięć razy mniej niż wcześniej, czyli dokładnie dwadzieścia jeden razy. Adopcja rośnie, więc nie możemy liczyć na to, że zarobki co cykl będą identyczne albo większe. Ok? W kolejnym cyklu może się pattern by powtórzył, zakładając, że teraz się skończył i zarobilibyśmy po prostu między dołkiem a szczytem cztery, pięć razy max, no bo pięć razy mniej niż teraz. Czyli gdybyśmy przypadkiem zjechali, tak jak zresztą w poprzednich dołkach, do średniej kroczącej tej, do, do, tak, do tej średniej kroczącej dwusetki, do poziomu powiedzmy tych dwudziestu tysięcy, tak jak teraz wynika, to gdybyśmy zeszli oczywiście, gdybam, gdybyśmy zeszli. Pamiętajcie, że w poprzednich cyklach też między tu, tym miejscem, a faktycznym dołkiem ta średnia krocząca też jeszcze podrosła, tak? Tu z dwóch i pół na trzy z hakiem, tak? Więc o połowę więcej, więc mogłoby też być o połowę więcej niż stąd, byłoby w okolicach trzydziestu tysięcy. W okolicach trzydziestu tysięcy powiedzmy, powiedzmy, strzelam, to jest gdybanie, nie?
Czyli jakbyśmy mieli w okolicach trzydziestu tysięcy dołek, no to można by powiedzieć, że w kolejnym topie moglibyśmy wykręcić, moglibyśmy wykręcić rząd wielkości te, nie wiem, sto pięćdziesiąt do stu siedemdziesięciu tysięcy. Co się może, co się może powtarzać, znaczy się składać do kupy. Zaraz Wam pokażę gdzie. Dobra. Pójdźmy w takim bądź razie tutaj. Ok. Popatrzmy tak na z tego ujęcia tygodniowego. Zmierzmy ten dołek i ten szczyt miarką FIBO. Tutaj, o, to najlepiej tak zmierzymy. Nie, to nie to chciałem zrobić tak naprawdę w drugą stronę. To przesunę. O, i zmierzymy to jeszcze raz, tylko od tej drugiej strony powinienem to zmierzyć. Odtąd dotąd. Ups, przeniosłem to niechcący. Przy... Zróbmy to tak. Ach, co ja chciałem tutaj, to dobra, damy tak. To zobaczcie, że kolejny top pokrywałby się mniej więcej z dwa sześć osiemnaście Fibonacci pomiędzy tym dołkiem i tym szczytem. Na rynkach nie ma przypadków. Pamiętajcie o tym. Nie ma przypadków. To się nic nie dzieje od przypadku do przypadku. Co bym Wam chciał pokazać? Na przykładzie chociażby, chociażby tutaj tych kanałów. Zerknijcie sobie tutaj na te kanały, na te kanały FIBO. Między szczytami i dołkami zobaczcie miejsca zatrzymywania się ceny. Tu, tu, tu. No tak naprawdę tu jest nasz punkt referencyjny, więc odtąd powinniśmy tak naprawdę dalej mierzyć, nie? Zobaczcie, między tymi poziomami FIBO zero trzy, zero pięć. Tutaj zatrzymywaliśmy się na zero sześć osiemnaście parokrotnie. Tu raz, teraz zobaczcie, raz, dwa razy zatrzymywaliśmy się. Teraz na ostatnim podskoczeniu ceny wczoraj i spadku dzisiejszym też się zatrzymaliśmy na poziomie sześć osiemnaście. Ok? I lecimy gdzie? Lecimy do zero siedem osiem, czyli do poziomu trzydziestu pięciu tysięcy. Gdzie się zatrzymamy na tych spadkach? Nie wiemy, ale to wszystko się mniej więcej powtarza, tak?
E, dobra. Gdzie możemy wylądować? Co może się wydarzyć? Co może się wydarzyć z ceną dalej? Ok? Słuchajcie, mamy taki trend tutaj poprowadzony spadkowy od listopada do dzisiaj i trend wzrostowy od początku zeszłego roku do dzisiaj, który tutaj tak naprawdę nam się stykał w paru miejscach. Tylko tutaj tak naprawdę pod koniec, tak? I cena się coraz bardziej zakleszcza między tymi trendami. Ona się nie chce między, wybić pomiędzy jednym i drugim. Tak jak ping-pong, pach, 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 pach. Oznacza to, że tak naprawdę przebicie któregoś z tych poziomów pokaże nam, w którą stronę faktycznie cena będzie chciała pójść. Ale jest jeszcze parę aspektów. Ten czerwony boksik to jest zasięg ceny. Ja już o tym nieraz na kolach mówiłem. Zasięg ceny pomiędzy tym szczytem i dołkiem w poprzednim cyklu. Ok? Zasięg korekty. Tak? I gdy to tutaj naniesiemy i dołożymy do tego FIBO jeden sześć jeden dziewięć, to mamy taki zakres cenowy. Jest jeszcze szary boksik, o którym zaraz opowiem, ten tutaj szary, w którym tak naprawdę jego przebicie w jedną albo w drugą stronę pokazuje trend, zmianę trendu. Ok? I teraz do tej pory cena się ślizgała. My to już narysowaliśmy w tym miejscu. Ja już mam ten boksik narysowany od listopada razem z tym zakresem. I go tylko co nagranie, go tylko sobie tu przesuwam, przesuwam w zależności, gdzie jest cena. Ok? I co? Tutaj jak mieliśmy giga korektę czwartego grudnia, to dolecieliśmy do tego zasięgu dokładnie, tak? Potem wróciliśmy tutaj do tego poziomu miesiąc później w styczniu. Ślizgaliśmy się po tym, tutaj się odbiliśmy raz znowu miesiąc później w lutym, ok? I wczoraj również się odbiliśmy od tego poziomu. Cena miała problem przebić ten poziom, granicę tego poziomu. To jest bardzo silny sygnał na to, że to jest jednak bear market. Że cena nie chce wyjść powyżej poziom czterdziestu dwóch tysięcy. Ok? Um, znowu, jak wychodziła nam poniżej tego boksa, czyli poniżej poziomu trzydziestu siedmiu tysięcy, to niedługo potem wracała. Tutaj jeszcze szybciej wracała. Tutaj w ogóle odbiła się od dołu Dokładnie mówiąc siódmego marca, czyli trzy dni temu. I nam teraz ta cena tutaj się odbija jak ping-pong w tym zakresie. Wyjście powyżej, zamknięcie się ceny powyżej tego boksa albo poniżej i tym samym tak naprawdę, bo to się nam pokrywa, pokrywa z tymi trendliniami, tak naprawdę pokaże nam, to jest najbardziej kluczowy moment. Za kilka dni, tak, najdalej, najdalej na koniec marca dowiemy się, czy jesteśmy już w bear markecie, czy w bull markecie. Tylko żeby utrzymać ten trend wzrostowy, to musimy nie tylko przebić ceną ten zielony trend wzrostowy, to nie tylko musimy ceną przebić tą trendlinię szarą, ten zakres czerwonej korekty, ale również ten zakres korekty w trendzie spadkowym z tego szarego boksa, ten pomarańczowy tutaj. Czyli tak naprawdę jak przebijemy te trzy poziomy i zamkniemy cenę przy pięćdziesięciu tysiącach, wtedy będę mógł powiedzieć, że są szanse w tym roku na nowe szczyty. Wcześniej odbijanie się od tych poziomów to jest tylko i wyłącznie zwodzenie nas za nos, że pójdziemy, niby pójdziemy do góry, ale potem i tak nas cena ściągnie, ściągnie, um, niedźwiedzie nas ściągną na dół, ok? Nawet jeżeli my zrobimy taki manewr, jak na ostatnim y, nagraniu po, powiedziałem, że my tu się gdzieś tam odbijemy i wyjdziemy ceną powyżej i wrócimy, co ma jakieś prawdopodobieństwo i gdzieś tam ona sobie już tam powędruje, nieważne jak, ok? To zrobimy tak naprawdę taką samą ściemę, taki bull trap, jak mieliśmy w dwa tysiące czternastym roku. Zaraz Wam pokażę, gdzie to było. Wracajmy tutaj, gdzie mieliśmy już bear market po szczycie i tu był tak, niższy szczyt, niższy szczyt, niższy szczyt, a czwarty z kolei był wyższy, ściemniający cały rynek, a może pójdziemy jeszcze wyżej. A tu jednak potem już klif do dołu, nie? Klif do dołu. A to nie jest to, co nas, to nie jest to, co nas e, interesuje, ok? W związku z tym uważajcie na to, bo cena takie coś może zrobić, niemniej jednak <clears throat> może potem szybko wrócić, ok? Dobra, ja jednak uważam, że taki scenariusz jest coraz mniej prawdopodobny. Pobujamy się tu i powinniśmy, i raczej tutaj bujając się w tym zakresie, może nawet gdzieś tutaj do tego poziomu, jednak gdzieś tu będziemy coraz niżej schodzić. Ok? I tak naprawdę ten ruch, ten ruch wyznacza nam kierunek dla Bitcoina, ale też dla Ethereum. Ok. Zobaczmy, zobaczmy, jak to na Ethereum wygląda. To jest aktywo, które idzie bardzo zbieżnie z Bitcoinem. Więc tu mamy dokładnie taką samą sytuację na Ethereum. Mamy znowu trend linię rosnącą od początku zeszłego roku oraz linię trendu od listopada spuszczającą nam cenę. Mamy tą samą, ten sam zakres korekty z tego tutaj dołka, o którym mówiłem na Bitcoinie, tak? Oraz hossa, bessa, zasięg tej dużej czerwonej korekty. I znowu nam tutaj się cena klinuje i gania pomiędzy tymi poziomami. I teraz jest pytanie dosyć ważne, tak? Mamy kilka takich ważnych poziomów, zejdę aż na czwórkę, tak? Ok. Co zrobi cena? Odbije się od tej trend linii? Wejdzie w głąb tego, tego zakresu korekty? Czy go jeszcze przebije w dół, jak w tym przypadku, albo jak i tu? Ok. Jak się odbije i potem znowu falą wróci do góry, to do jakiego poziomu doleci? Na poziomy tutaj, tego wolumenu, na poziomy tej korekty, końca tej korekty, czy do trend linii? To tak naprawdę nam powie, co, gdzie my jesteśmy? Bull market czy bear market? Tutaj mamy taki szary poziom, ja go też na Bitcoinie narysowałem, szary poziom, który pokazuje nam, że w przeszłości cena na tym poziomie wielokrotnie reagowała i się od niego odbijała albo, albo od góry, albo od dołu, tu od dołu, albo od góry, tu od góry, albo tu od dołu. Ok? Tak? I teraz wczoraj na tym bullrunie do góry cena się odbiła i dzisiaj spadła dokładnie od kra- dolnej krawędzi tego, tego zakresu, żeby spaść dzisiaj w dół. Ok? Jak mam obstawiać jakieś scenariusze, to podobnie jak mówiłem na poprzednim nagraniu, cały czas utrzymuję, że scenariusz numer jeden mało prawdopodobny, ale jest możliwy, że wyjdziemy gdzieś tu do tych zakresów, wykręcimy wyższy top niż tu, który nas będzie ściemniał i zejście gdzieś tutaj na dół dalej. Ok. Yy, tak. To jest scenariusz numer jeden. Scenariusz numer dwa. Pobujamy się gdzieś tu, wyjdziemy może gdzieś jeszcze tak, ale nie przebijemy tego poziomu i dalej tu. Ok.
Mało prawdopodobne scenariusz trzeci, że zejdziemy gdzieś tu, może potem wrócimy, przetestujemy tą trendlinię znowu od dołu, tak, ale gdzieś tutaj będziemy dalej kursować. Kolejnego Barta Simpsona tutaj wyrysujemy. Zobaczymy. Ja osobiście coraz bardziej, jak widzę, że cena się odbija od tych poziomów już enty raz, enty raz, enty raz, od tej trendlinii, od tego poziomu, od tego zakresu wolumenowego, tak jak też na Bitcoinie, ok. Jak już wyszła poniżej tego zakresu Hossa, Bessa raz, albo na Bitcoinie dwa razy już wyszła i wróciła bardzo szybko, ok. Coraz więcej jest takich sygnałów, że my idziemy, że już jesteśmy tak naprawdę w bear markecie, czyli cena nam zmierza do jakiegoś um, dołka. Gdzie może być dołek, tak? Gdzie może być dołek? Ups, nie tak chciałem zrobić. Gdzie może być dołek? E, ten dołek wyznaczyłbym, myślę, z tych kanałów, podobnie jak, jak na Bitcoinie. Ok. Kanałów FIBO. Gdzieś w okolicach moglibyśmy zjechać tu w okolicach dwóch tysięcy. W najgorszym przypadku, jeżeli, zależy gdzie to, w którym, gdzie to będzie w czasie, tysiąc osiemset. Myślę, że ta cena na Ethereum na dole, jak już zaliczymy dołek, wyląduje gdzieś między tym zero sześć osiemnaście a zero siedem osiem sześć FIBO tych kanałów, czyli coś pomiędzy dwa tysiące a tysiąc osiemset dolarów zaliczylibyśmy dołek, żeby potem iść w kierunku nowych, nowych szczytów. To jest oczywiście wiadomo, predykcja, która może być oderwana od rzeczywistości, a na, a na e, Bitcoinie by to było okolice też między tymi kanałami, <clears throat> tymi, czyli między tymi trzydziestoma pięcioma tysiącami a dwudziestoma ośmioma tysiącami, w najgorszym przypadku dwadzieścia osiem trzydzieści tysięcy gdzieś tutaj, gdzieś tutaj, ok? I potem dalsze kierunki wzrostowe. Gdyby to był rzeczywiście bear market i teraz będą tylko ściemy jakieś, wiadomo, trochę do góry, napuszczenie nas, nabicie nas w balona i potem w dół, nie?
Tak ja to widzę. Zostawcie w komentarzu, co wy o tym sądzicie. Czy macie podobne przemyślenia, czy uważacie, że pieprzę bez sensu. Jeżeli pieprzę bez sensu, bardzo chętnie posłuch- posłucham od was, co takiego można by tutaj policzyć lepiej, wyznaczyć z analizy technicznej lepiej i bardziej dokładnie wyznaczyć przyszłe możliwe ruchy cenowe i rynek. Dziękuję Wam bardzo, życzę miłego wieczoru. P S. Nagrywam to w czwartek, <clears throat> bo jutro na weekend wyjeżdżam, nie będę miał w ogóle dostępu do komputera. Wolę zrobić dzień wcześniej niż tak jak ostatnio z trzydniowym opóźnieniem nagrania. Dziękuję Wam bardzo, trzymajcie się, miłego wieczorku i miłego weekendu.